A propos... A bo dobra, to już po cutscence.
Witaj, młody książę. Musimy porozmawiać.
Nie mam czasu na czczą gadaninę.
Posłuchaj mnie, młodzieńcze. To królestwo jest już stracone. Ogarnął je cień, którego nic nie powstrzyma. Jeśli naprawdę chcesz ocalić swój lud, poprowadź go na zachód, za morze.
Mam uciekać? Moje miejsce jest tutaj i tu będę bronić swego ludu.
Dokonałeś więc wyboru. Ale pamiętaj, im zacieklej walczysz z wrogiem, tym szybciej pchasz swych ludzi w jego szeregi.
Wybacz, że się ukryłam, Arthasie. Chciałam tylko...
Lepiej nic nie mów.
Wyczułam w nim potężną moc. Może ma rację. Może naprawdę wie, co się zdarzy.
Nie porzucę ojczyzny w potrzebie. Nawet gdyby ten szaleniec rzeczywiście znał przyszłość. Ruszajmy.
Weszło.
No dobrze.
Jest. Właśnie nigdy nie wiedziałem, jak go się czyta. Tak, masz rację.
Cieszę się, że do nas dołączyłeś, Utherze.
To ja sobie go na przykład oglądałem.
Nie tym tonem, chłopcze.
O, sekundę.
Może i jesteś księciem, ale jako paladyn nadal mi podlegasz.
Jak mógłbym zapomnieć? Słuchaj, Utherze, muszę ci coś powiedzieć na temat tej zarazy. O nie, jesteśmy za późno. Wszyscy mieszkańcy są już zarażeni. Wyglądają na zdrowych, ale to tylko kwestia czasu, nim przemienią się w nieumarłych.
Co takiego?
Całe miasto musi zostać oczyszczone.
Jak możesz w ogóle o tym myśleć? Na pewno jest jakiś inny sposób.
Do diabła, Utherze! Jako twój przyszły król rozkazuję ci oczyścić miasto.
Jeszcze nie jesteś królem, chłopcze. A nawet gdybyś nim był, i tak bym cię nie usłuchał.
Zatem jestem zmuszony uznać twą decyzję za akt zdrady.
Zdrady? Postradałeś rozum, Arthasie?
Czyżby? Lordzie Utherze, na mocy prawa sukcesji i należnej mi władzy odbieram ci piastowane godności i zawieszam w służbie podległych ci paladynów.
Arthasie, nie możesz...
Już to zrobiłem. Ci z was, których wolą jest ratować królestwo, za mną! Reszta precz z moich oczu.
Popełniłeś właśnie straszliwy błąd, książę.
Dante mnie teraz...
Jaino?
Wybacz, Arthasie. Nie mogę na to patrzeć.
Nie ma dowodów, że Arthas wiedział o rzezi Stratholme. <laughs> Chłopie. Ty to masz humor.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Ej, ale rycerze zostali nawet.
No, po jednym.
Służę światłości.
Zawsze to coś, aczkolwiek chyba...
Mądry plan. Na honor.
Dobra. Jaki mamy plan?
Światłość jest mą siłą.
Wieżyczki porobić i jednostkami do przodu?
Tak trzeba.
Tylko coś by chyba musiało zostać, żeby te rozwalało.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Jak najbardziej.
Ej, a może zrobimy, że jeden będzie pilnował wioski, a drugi atakował?
Oczywiście.
Tak też można.
Oczywiście.
Jeżeli byśmy się wyrobili, to to jest do zrobienia.
Mądry plan.
No.
Więcej pracy? Gotów do pracy.
Tak można.
Nie trzeba mi się kłaniać. Na honor. Jak najbardziej.
Dobra, ja idę już do przodu.
Na honor.
Jak chcesz, to chodź ze mną.
Mądry plan.
Jak nie,
Jak najbardziej. Za mojego ojca, króla!
to później. Po prostu dojdziesz najwyżej czy coś.
To ja się bazą zajmę.
I księżne jednostki niech ci da. No, możesz w sumie dać
Nie trzeba mi się kłaniać.
z tymi jednostkami, bo to faktycznie to jest przydatne moim zdaniem bardzo.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Plugawy nędznik.
Najwyżej weźmie jednostki. Nie potrzebuję.
Nie, no weź, weź, weź je.
Powiedz tylko słowo.
Jestem gotów.
Przydadzą ci się.
Gotów do pracy. Światłość jest mą siłą.
No, zaczyna się. A ty mu surowce?
Czekałem na ciebie, książę.
Ej, no bez ale w sumie jednostki muszę też robić. Ale ogólnie faktycznie ma to sens.
Jestem Mal'Ganis.
Ty, Gerard, a może zrobimy tak, że ja ci będę surowce wysyłał, a ty będziesz tu jednostki tworzył i w ogóle wszystko robił.
No mogę.
Jak widzisz, przejąłem władzę nad twoim ludem.
Tylko jak koszta będą duże, to będzie lipa.
Będę przemieniał twoich drogich poddanych, dom po domu, aż wreszcie płomień życia zgaśnie w tym mieście.
Dobra, wiesz co? A, bo dobra, sorry.
Na zawsze.
Nie pozwolę na to. Prędzej sam zabiję tych ludzi, niż dopuszczę, by po śmierci stali się twoimi niewolnikami. Jakieś niebezpieczeństwo?
O jajko. Wiesz co? Na razie się wstrzymajmy z tym planem, że ja ci będę przesyłał surowce, bo ja muszę jednostki tworzyć i tak.
Służę światłości. Oczywiście. Na honor. Jak najbardziej.
Czemu mój chce wrócić? Co jest?
Oczywiście.
Gotów do pracy. Nadchodzi sprawiedliwość. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Poczuj mój gniew.
Gotów do strzału! Tak? Jakie masz dla mnie rozkazy?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Rycerze OP, mówisz? Co na rycerzy? Pewnie ratusz trzeba było, już nie pamiętam. Ta. Dobra, to ja będę ulepszał główny budynek.
Trzeba więcej złota.
Służę światłości.
Dobra.
Nic cię już nie uratuje.
Kurde, Malganis szybki jest. Nie wiem, czy nie będziesz musiał mi pomóc, stary.
Światłość jest mą siłą.
Ale na razie załóżmy, że nie.
Zdrajca światłości. Jakieś niebezpieczeństwo?
A w ogóle będą nas atakować? Niby wieżyczka jest, ale nie wiem. O Jezus.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
To jest.
Nadchodzi sprawiedliwość. Plugawy nędznik.
Czego ci trzeba?
Służę światłości. Za mojego ojca, króla.
Dobra. Jestem szybszy od niego chyba mimo wszystko. Znaczy, dopiero będę, bo jednostki przychodzą, ale
Gotów do strzału! Jestem twoim strzelcem!
Jakieś niebezpieczeństwo?
lecimy.
Nie trzeba mi się kłaniać.
I to z dwóch stron będą atakować. Słyszysz, Gerard?
Mądry plan.
Jeśli muszę się przygotować.
Mądry plan. Na honor. Nic cię już nie uratuje.
Jakie jest twe życzenie?
Twój rozkaz?
Rozkaz.
Światłość jest mą siłą.
Kurde.
Jak najbardziej.
Przyzwał go.
Oczywiście.
Skubaniutki.
Mądry plan. Na honor.
Tu trzeba pójść. Fontana z życiem jest w ogóle. Ulepszam główny budynek.
Trzeba więcej złota.
Zaraz. Ulepszam.
Co? Dobrze. Rozumiem.
No jest za dużo.
O co chodzi?
Ja ci mogę drewno wysłać. Ja będę drewno zbierał, stary.
O co chodzi?
Ja mam strasznie dużo drewna. Ci to było tak o lumber i na przykład 400?
Dobra.
Jest.
To ja już pójdę.
Ja się złotem zajmę.
No już, już.
Potrzeba
Więcej złota.
Jeszcze raz?
Nie można budować.
Ja się złotem bardziej zajmę.
Rozumiem. To...
Dobra.
Służę światłości. Poczuj mój gniew. Światłość jest mą siłą.
A na początku tylko z dołu. Dobra, to uważaj na razie na dół. To masz w sumie farta, że zacząłeś od dołu.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Jakieś niebezpieczeństwo? Nie trzeba mi się kłaniać. Jakieś niebezpieczeństwo? Zdrajca światłości. Poczuj mój gniew.
Budynki też można przekazywać na przykład farmę, bo masz limit.
Gotowe.
A w jaki sposób? Mówiłeś, że zaznaczyć na budynek i później exchange wpisać, czy...
Nie trzeba mi się kłaniać. Nic cię już nie uratuje.
Dobra.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
W razie czego można budynki sobie nawet dawać, z tego co on mówi.
Masz już jakiś cel?
Dobrze.
A i w sumie zobaczę, czy coś mogę zrobić.
Czas ruszać!
Dobra, nie mogę.
Światłość jest mą siłą.
<laughs> Szkoda. Znaczy w sumie to dobrze.
Nadchodzi sprawiedliwość. Plugawy nędznik.
A co, chcieliśmy budynek zabrać?
Służę światłości.
<laughs> Chciałem ci jednostkę zabrać.
Aha.
<laughs> Ale ogólnie faktycznie jest ten, że nie mogłem tego zrobić, czyli ogólnie będzie się dało.
Służę światłości.
Więc ja mogę w sumie tobie dawać jakieś rzeczy.
Światłość jest mą siłą.
Strong Husar, dzięki za followka.
Nie trzeba mi się kłaniać. Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Brzmi zbyt polsko, żeby to nie było polskie.
Zdrajca światłości. Jakieś niebezpieczeństwo? Nie trzeba mi się kłaniać. Za mojego ojca, króla!
Co to wyskoczyło? Szczury.
Służę światłości.
<laughs> Zarąbiste.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Jak najbardziej.
Aha, idą do mnie, no zarąbiście. Albo idą na dół.
Światłość jest mą siłą.
Jedno z dwóch. U mnie coś się dzieje.
Oczywiście.
Ulepszenie gotowe.
Mądry plan.
A nie.
Na honor.
Malganis też idzie.
Jak najbardziej.
Pierdolamy. Duży poziom ma. Masz stówkę? Albo nawet nie całą?
Nie. No nie co mam.
Potrzeba więcej złota.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Atakuje nasze oddziały!
Już
Jakbyś tak
Badań
nawet co.
20... Dobra, dobra.
zakończone.
Resztę ci mogę odesłać. Gold i 100, tak?
Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście.
Masz.
A, to się stało.
Jestem Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Masz warsztat ten.
Co?
Kanonierów możesz robić. Ten ci warsztat.
Światłość jest mą siłą.
Wróg atakuje nasze
Czego ci trzeba?
Ja pierdzielę.
oddziały!
Powiedz tylko słowo. Nie trzeba mi się kłaniać.
Ale zadyma. Ty, u mnie jest trochę ciężko, tak szczerze.
Oczywiście. Czego ci trzeba? Czego ci trzeba? Służę światłości.
Podejść?
Co na razie daję radę?
Nie trzeba mi się kłaniać. Jak najbardziej.
Nie, jest git, jest git. Ja po prostu przejdę sobie na inne budynki chyba.
Na honor. Mądry plan. Oczywiście.
Dobra, ratusz się robi, więc jest git. Jak twoja jednostka zaatakuje pioną, to się budzi. Tak, to prawda.
Światłość jest mą siłą. Masz już jakiś cel?
Zapomniałem o tym, więc dzięki za info.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Jakieś niebezpieczeństwo?
A mnie goni w ogóle tym, no kurde.
Jak najbardziej. Mądry plan. Na honor. Na honor. Mądry plan. Jak najbardziej. Oczywiście. Twój rozkaz? Służę światłości. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Nie trzeba mi się kłaniać. Jestem twoim strzelcem. Światłość jest mą siłą. Jak najbardziej.
On mnie ciągle goni, stary, nie?
<laughs>
Czego ci trzeba?
No bo dobra, niech sobie.
Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście.
Nie dobrze.
Na honor. Mądry plan.
Zaraz zamiast rozwalać budynki, <laughs> to mnie atakuje, no serio. Biorę kanonierów, dzięki Gerard.
Luzik.
W sensie, że budynek dałeś.
Służę światłości.
Dobra, niszczymy dalej. Nie niszczymy dalej, bo znowu mnie atakuje ten frajer.
Mądry plan. Oczywiście. Na honor.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Jakieś niebezpieczeństwo? Jak najbardziej.
Jakie masz rozkazy? Jakie masz dla mnie rozkazy?
Światłość jest mą siłą. Nadchodzi sprawiedliwość.
Ulepszenie gotowe.
Jak najbardziej.
Nie, Geralt da ci wojska, bo się marnują w bazie, albo niech idzie ci pomóc.
Oczywiście.
Atakuje nasze oddziały!
Na honor.
Teoretycznie.
No to wiesz, jak nie atakują.
Służę światłości.
Aha, bo oni mnie atakują. Bo to są te jednostki, które na bazę niby mają iść.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Co ja cofam na razie do ciebie.
To?
Mądry plan.
Ale faktycznie możemy chyba zacząć razem chodzić. Plan trochę się nie powiódł, jak myślałem, że będzie.
Nie trzeba mi się kłaniać. Nie trzeba mi się kłaniać.
Wskaż mi cel.
Służę światłości. Na honor.
Czego ci trzeba?
Światłość jest mą siłą. Jakieś niebezpieczeństwo?
Potrzebna jest moja pomoc?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
W czym mogę ci służyć?
Cofnij może jednostkami do wieżyczek.
Służę światłości.
Bo jak on tu podejdzie, to wiesz.
Oczywiście. Mądry plan. Jak najbardziej.
Dobra.
Światłość jest mą siłą.
Nazywałem cię stary jak Wiedźminę z tego.
Oczywiście.
Boże, jak Wieśka.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Geralt.
Jak najbardziej.
Z Rivii. Nie, z Bolesławca.
Gdzie mam się udać?
O, rycerze.
Coś w tym jest.
Zbuduj
O, shit.
Nie trzeba mi
więcej.
Dobra, atakuję.
się kłaniać.
Ja cofnę? Ja wiem.
Na honor.
Produkcję, nowe budynki sobie porobię po prostu. Jakieś farmy, nie farmy, bo zrobiłem zastój za duży.
Masz coś drewno?
Ulepszenie by się przydało. Mam drewno, wyślę ci dużo nawet.
Jakieś niebezpieczeństwo? Światłość jest mą siłą.
Jezus. Myślnik, lumber. Proszę.
Wow.
Ja aż tyle nie potrzebuję.
Zbuduj więcej farm.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Dobra.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Pójdziesz ze mną na dół?
No.
Służę światłości.
Mamy tyle wieżyczek na dole, że powinniśmy sobie poradzić.
A na górze muszę powoli budować.
Wróg atakuje nasze oddziały!
Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan.
Uwaga, dzieje się.
Służę światłości. Plugawy nędznik. Na honor.
Masz już jakiś cel? Gotów do strzału!
Światłość jest mą siłą. Nie trzeba mi się kłaniać.
Jakie masz rozkazy?
Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście.
Powiedz tylko słowo.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Chwila, moment i gotowe.
Służę światłości.
Rusz zadek.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Idę na fontannę, a później... Dobra, jednostki tako. To może ci się przydać. Czy w sumie nam.
Więcej pracy?
Jak coś, to bierz moje jednostki ze sobą. Ja jeszcze bazą się zajmuję.
Rozumiem. Tak? Dobrze.
Baraki pod B.
Potrzeba więcej złota.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
I później tu. Ej, trzeba nadrobić trochę tempo, bo jest lipa.
Światłość jest mą siłą.
Dawaj, lecimy od razu.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Co? No już, już.
Jest za szybki.
To ja już pójdę.
Światłość jest mą siłą. Służę światłości.
Czekam na twe rozkazy, tak?
Elegancko. Kolejne jednostki, lecimy.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Potrzeba więcej złota.
Gotowe.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Uwaga, coś tu się dzieje.
Jakie masz rozkazy? Oczywiście.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jak najbardziej. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Służę światłości.
Gotowe.
Dobra, ja idę tu, ty idź niżej może.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Podzielmy się, żeby było szybciej.
Światłość jest mą siłą.
Musimy, stary, dużo nadrobić, bo zastój zbyt duży. <clears throat> Jesteś w ogóle?
Badania zakończone.
Tak przerwało?
Jest.
Tak zacząłem się martwić, że cię nie ma.
Potrzeba więcej złota.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Nie, nie tym razem.
Za mojego ojca, króla!
Gotowe. Gdzie mam się udać?
Nie trzeba mi się kłaniać. Poczuj mój gniew. Światłość jest mą siłą.
Jak coś, to użyłem moich jednostek.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
No i wszystko ogarniam.
Tak? Dobrze.
Jakieś niebezpieczeństwo? Nic cię już nie uratuje. Służę światłości.
Czekam na rozkaz.
Nie trzeba mi się kłaniać. Światłość jest mą siłą. Jakieś niebezpieczeństwo?
Wasza miłość?
Ty uważaj z tymi jednostkami, bo ci prawie rycerz padł ci jednak.
Służę światłości. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Zdrajca światłości.
Już są umarli.
Światłość jest mą siłą. Jakieś niebezpieczeństwo?
O Jezus. Dwóch graczy Arthasem naszą
Nie trzeba mi się kłaniać.
drugą grupą czyszczać miasto.
Chodzi sprawiedliwość.
No można byłoby tak próbować w sumie.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Ale czy to nie byłoby za łatwe?
Służę światłości. Światłość jest mą siłą.
Dobra, jak będzie lipa, to tak zrobimy. Możemy się tak umówić.
Służę światłości. Nie trzeba mi się kłaniać.
Danter znowu podpowiada,
Jakieś niebezpieczeństwo?
No.
że można byłoby faktycznie Arthasa wziąć i żeby on pilnował.
Tego Malganisa i go otrzymał. Na nieśmiertelności i go odciągać od budynków.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Służę światłości. Mądry plan. Jakieś niebezpieczeństwo?
No co jeszcze mu nie byli?
Za mojego ojca, króla! Nie trzeba mi się kłaniać. Światłość jest mą siłą.
Złota nie ma.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Światłość jest mą siłą. Nie trzeba mi się kłaniać. Służę światłości. Plugawy nędznik.
A mnie to zawsze irytowało, że nie można było ich zabić, ale ma to sens, no bo oni są niby teoretycznie z nami.
Jakieś niebezpieczeństwo? Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan.
Aczkolwiek i tak irytujące.
Już są umarci.
Służę światłości.
Ile trzeba było? 100 czy 200? 100, dobra,
Na co?
Jakieś niebezpieczeństwo?
git.
Nic cię już nie uratuje.
Już jesteśmy tak zabarykadowani, że raczej na luzie.
Światłość jest mą siłą.
O, walą.
Zobaczymy.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Poczuj mój gniew. Zdrajca światłości. Nic cię już nie uratuje.
Jestem gotów.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Gotów do strzału! Poszło!
Ale powiem ci, że ciężko może być na dole.
Ja rozwalę.
Światłość jest mą siłą.
Dobra, rozwaliłem go.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Dobra.
O.
Służę światłości. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Jakieś niebezpieczeństwo? Światłość jest mą siłą. Plugawy nędznik. Służę światłości. Nie trzeba mi się kłaniać. Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Gdzie?
I to ostro.
Poważnie.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Nie, nie tak ostro. O kurde, ostro.
Służę światłości.
Mówię, że ostro.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Walimy bohatera, nie?
Mega ostro. No.
Światłość jest mą siłą.
O, ale jazda, lecimy. Przez przypadek zły przycisk kliknąłem elegancko.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Trzeba chyba cofnąć, nie ma sensu.
Światłość jest mą siłą.
Potrzebujemy jednej osoby, bez kitu.
Jak najbardziej. Jakieś niebezpieczeństwo?
Jakiś losowy budynek. Ja rozwalę budynek na górze i to jest koniec?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Tak.
Służę światłości. Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Się do walki.
No i chyba mamy to.
Światłość jest mą siłą. Nie trzeba mi się kłaniać.
Tak.
Teraz tak.
Mądry plan. Jak najbardziej.
Nie uciekam. Bo go zostawię już.
Oczywiście.
Dobra, mamy to.
To koniec, Malganisie.
Jak to jest... <clears throat>
Załatwmy to między sobą. Tylko ty i ja.
Odważne słowa. Na twoje nieszczęście to nie dziś nastąpi koniec. Twoja podróż dopiero się zaczyna. Zbierz swoich ludzi i udaj się na północną grań. To tam wyrównamy nasze rachunki. To tam poznasz swoje prawdziwe przeznaczenie.
Do diabła z tobą, Malganisie! Będę cię ścigał choćby na koniec świata! Słyszysz? Na koniec świata!
Elegancko. Wyrobiliśmy się do 22.
To.
Wyślę ci fotę. To jest szóste, ale zapisane w sumie, więc git. No i gitarka.